Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem, czyli z cudami kosmetycznymi z Rossmanna, które zużyłem, przetestowałem i dzisiaj optymalnie Wam wyrażę moje zdanie na ich temat. Jak i również już tuż, tuż na kanale pojawi się drugi filmik z Rossmannem, co warto kupić z kolejną dawką nowości kosmetycznych i bardzo fajnych produktów. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Także kosmetyków łącznie z Rossmanna zdenkowałem 7. Więc wcale nie tak dużo, ale mam jeszcze kilka pootwieranych produktów, które już sięgają dna, także myślę, że na początku marca, no może w połowie marca, nagram taki filmik z większym denkiem i z cudami z Rossmanna, choć mam dwa buble, buble się zdarzyły, ale na ten temat porozmawiamy kiedy indziej. Więc rozpocznę temat od pierwszego produktu, który zdenkowałem. Jest to Isana mini wersja miniaturka, krem do rąk rumiankowy. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo przyjemny krem do rąk, ale nie jest to krem do rąk stricte taki bardzo nawilżający. On nawilża, ale bardzo, bardzo delikatnie. To nie jest jakieś głębokie nawilżenie. To nawilżenie też się nie utrzymuje przez cały dzień. Jednakże mogę stwierdzić, że jest to genialny krem do rąk, ponieważ nie wysusza dłoni, nie pogarsza ich stanu. Także jak najbardziej krem do rąk, który spełnia swoje zadanie. Mogę Wam śmiało zarekomendować. Jego pełnowymiarowe opakowanie kosztuje z 5-6 zł w Rossmannie, a taka miniaturka, którą okazało się, że zamówiłem przez aplikację zupełnie przez pomyłkę, ponieważ chciałem pełnowymiarowe opakowanie zamówić, kosztuje około 2,99. Także jak najbardziej ten krem jest ok, śmiało polecam. I teraz jedziemy z następnym produktem, który zdenkowałem. Jest to Ziaja krem do cery dojrzałej przeciwzmarszczkowy z koenzymem Q10 i retinolem. On nie ma czystego retinolu, on ma najzwyklejszą witaminę A, najsłabszą, palmitynian retinylu, także jak najbardziej możecie go używać w dziennej pielęgnacji, nie ma żadnego problemu. Krem bogaty, treściwy, konkretnie nawilżający, natłuszczający, odbudowujący barierę lipidową skóry. Także jak najbardziej jest to krem dla osób, których skóra jest bardzo mocno wysuszona, wymaga takiej dawki jednocześnie mocno nawilżającej, ale również takiej lekkiej okluzji. Także jak najbardziej ten kremik jest w porządku, ale ostrzegam, jest on bardzo, bardzo esencjonalny, bardzo, bardzo bogaty. Jednakże jest kremem w porządku, ponieważ świetnie nawilża przez cały dzień, przez całą noc. Nie było jakichkolwiek problemów na jego temat, był osobny filmik na moim kanale, także jak najbardziej mogę go zarekomendować dla skór poszarzałych, wysuszonych, bardzo suchych, atopowych, ale nie dla skór tłustych, trądzikowych, ponieważ no Wybaczcie, moje kochane skarby, ale w przypadku tego kremu będziecie mieli zapchanie murowane. Następny produkt, który zdenkowałem, do którego się starałem przekonać, ponieważ ja nie używam balsamów po goleniu, zdecydowanie, ani również też nie używam żeli do golenia, typowo do golenia twarzy. Ja golę się żelem do mycia twarzy. Krótka piłeczka. I ja po goleniu stosuję klasyczną pielęgnację skóry twarzy i nie stosuję żadnych balsamów po goleniu, ale przekonałem się do jednego produktu. Przetestowałem go, ale od razu Wam powiem, że ja nie wrócę do balsamów po goleniu, ponieważ ja tego nie lubię. Ja lubię na swoją skórę twarzy zaaplikować bezpośrednio po goleniu bogatą pielęgnację, ale ten produkt jest jak najbardziej w porządku i mogę go zarekomendować innym mężczyznom, którzy po goleniu typowo stosują balsam po goleniu. Jest to Isana Men Balsam po goleniu Sensitive. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. On ma bardzo, bardzo płynną konsystencję. Moja sucha skóra potrzebowała 3 warstw, żeby poczuć taki maksymalny komfort nawilżenia, ponieważ lekka jedna warstwa dla mojej skóry to było za mało. Zdecydowanie to było za mało, ale po trzeciej warstwie nawilżenie było odpowiednie, utrzymywało się przez cały dzień bądź przez całą noc, także jak najbardziej. Później jak go denkowałem, to już bardziej go traktowałem jako krem do twarzy i mieszałem go po prostu, że aplikowałem serum, później aplikowałem ten balsam i też nie było żadnych problemów. Także jak najbardziej jest to taki lekki produkt, także jak najbardziej mogę Wam go śmiało zarekomendować. Jeżeli chodzi o łagodzenie podrażnień po goleniu, robi to w 100%, także jak najbardziej fajny balsam męski po goleniu w Rossmannie za 10 zł, 12 zł, także jak najbardziej deal życia, śmiało polecam. Następny produkt, który zdenkowałem, jest to Uzdrovisco fitoaktywny tonik esencja bezwacikowy nawilżający. Ja na temat tego produktu już Wam mówiłem, nawet jak kupiłem kolejne opakowanie, że używałem już wcześniej tej esencji i bardzo ją lubię. I jak najbardziej w dalszym ciągu po zużyciu drugiego opakowania w odstępie chyba 4 miesięcy przerwy mogę powiedzieć to samo. Fantastycznie nawilża, regeneruje skórę, dostarcza takiej energii skórze, skóra jest rozświetlona, rozjaśniona, rozpromieniona, jak i również ta esencja wykazuje właściwości prewencyjne przeciwzmarszczkowe, silnie stymulujące skórę i nawilżające i naprawcze. Także jak najbardziej. I ostatnie dwa produkty, moje kochane skarby. Jest to peeling do ciała z pestek jagód Bodyboom. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Jak za taką gramaturę cena jest dość wysoka, ponad 25 zł, jak dobrze pamiętam. Wystarczył mi na 4 zastosowania. Bardzo fajny peeling, skutecznie, bardzo mocno złuszcza skórę. Jak najbardziej tego mu odmówić nie można. Fantastyczne uczucie nawilżenia po jego zastosowaniu. Zapach przegenialny, przecudowny, nie ma tutaj na co narzekać. Jedynie na co mogę narzekać, to zdecydowanie cena. 25 zł za tak małe opakowanie i na czterokrotne zastosowanie.
Także zdecydowanie, gdyby Bielenda pomyślała o zrobieniu tego peelingu w większych opakowaniach, w większej gramaturze, to zdecydowanie ja bym go kupował częściej, no ale to jest zdecydowanie za mała gramatura, żeby wydawać taką kwotę. Ja zdecydowanie mogę kupić już peeling Bielendy kokosowy Eco Nature, który mi starczy zdecydowanie na więcej użyć, a zapłacę około 14 zł i też jest to idealna inwestycja. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o skuteczność tego peelingu, jest on skuteczny, fajnie nawilża skórę, pozostawia przegenialny zapach, no ale cena zdecydowanie za wysoka. I ostatni kosmetyk, który zdenkowałem, jest to Herbs i jest to Nutri olejek do mycia ciała, olej szafranowy. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Co ja Wam mogę powiedzieć na jego temat, moje kochane skarby? Jest to bardzo fajny produkt myjący. Fajnie skórę nawilża, tylko denerwowało mnie to w nim, że on pozostawiał na mojej skórze taką oleistą warstwę. Ja tego zdecydowanie nie lubię, ponieważ ja się czuję wtedy zaś niedomyty. Że coś na mojej skórze pozostało, wiecie, psychicznie to inaczej wygląda, kiedy po prysznicu zaaplikujecie osobno balsam do ciała. To jest w porządku, tak? To jakoś inaczej na psychikę działa. Ale w moim przypadku na psychikę negatywnie działa to, że wychodzę spod prysznica i zamiast czuć świeżo, oczyszczoną, taką, wiecie, rześką skórę, czuję taką skórę obklejoną, oblepioną. I ja najpierw myłem skórę ciała tym olejkiem szafranowym i później myłem skórę żelem. Także jak najbardziej. Jeżeli chodzi o komfort stosowania, produkt jak najbardziej ok. Ten produkt może zdecydowanie się sprawdzić w przypadku skór atopowych, ponieważ właśnie skóry atopowe potrzebują taką dawkę okluzyjną, zabezpieczającą przed utratą wody. Także dla skór atopowych ten olejek z Herbs zdecydowanie pod prysznic będzie fajnym rozwiązaniem, ale dla mnie zdecydowanie zostawiał zbyt taką olejową warstwę na skórze, ale generalnie produkt ok, mogę polecić. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Kolejne cuda kosmetyczne z Rossmanna, które zdenkowałem. Niebawem na kanale również pojawi się filmik z nowościami kosmetycznymi z Rossmanna. Także jeżeli Wam się ten materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki. Hej!